Jak widać, udało nam się troszeczkę załagodzić konflikt. Jeszcze nie jest wszystko w porządku, bo nadal nie ma drogi. A jeżeli będzie droga, to niestety pan Szabrownik straci pracę, ale nieważne. Ważne, że na razie są kiełbasy i mają chłopaki co jeść. Podsumujmy naszą listę. Na miejscu dziesiątym nowość Honey No One, dziewiąte Calviremi Girls, ósme Stachurski, siódme Andrzej Piaseczny, szóste Paula, na piątym Natalia Kukulska, Wierność jest nudna, czwarte Ania Wyszkoni, Wiem, że jesteś tam, trzecie to Friar, Black Sherry, drugie Doda, Bad Girls, a oczywiście na pierwszym Ewa Farna i Ewakuacja. No właśnie, panowie i panie, ja się już muszę stąd ewakuować, kończę naszą listę i pamiętajcie, ta sprawa jest jak cegła. Nie ma z nami nic wspólnego. Mam nadzieję, że teraz dobrze wbiłeś w nawigację, bo znowu jak zrobię z ciebie barana, to będzie na ciebie znowu. Już mam tego dosyć. Dobra. Chyba tu. <laughs> Nie wejdę tu teraz. Karta jest, trzeba otworzyć to. <laughs> Dzień dobry.